Witam, witam, widzowie fani tego typu. Już wybrałem film, na jaki mamy dzisiaj iść do kina. Już sam sobie wybrałem. To jest komedia, widzowie fani. Akurat nie to jest nie ten odcinek, tylko poruszymy jeden temacik, który was korci. Inne rzeczy. Pytacie się na moim forum, które mam tyle ludzi i to są ludzie, którzy są za mną, niż te osoby, które są przeciwko mnie. I się pytają mnie na forach, tam bo tam postuję inne rzeczy. Pytają się mnie, co cię skłoniło na zmianę. A to wam powiem, widzowie fani, z tego powodu, że miałem ten rok przerwy, bo miałem rok przerwy. Miałem czas na przemyślenie, co trzeba naprawić, co trzeba zmienić, jak mam pokazać dobry y, punkt widzenia, co muszę naprawić dokładnie. To zobaczcie, przez rok sobie wszystko przemyślałem i powiedziałem, nie ma co sensu tutaj coś robić z tego, trzeba pokazać i opinię sobie naprawić. Ja wiem, że niektórzy lubią, żeby takie nachlał się, nożem latał no i inne rzeczy. Wiem, że tamte lata to były tamte lata. Poszły do lamusu. Teraz jest nowa era i postanowiłem to wszystko wyprostować. Wiem, że gamonie, którzy dają łapki w dół i komentują, to zawsze gamonie będą tak, bo im się to nudzi, że takie jest poważne, że zmienił styl ubierania, wygląd, yy, yy, mowy, inne rzeczy, im to się nie podoba, im się bardzo podoba, jak Tadek Tiger jest taki kołowaty, o Jezu, to byście łapki szły jeden po drugim, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, dwunasty, inne rzeczy tego. To to by byłoby sztos. A teraz nie ma sztosu i dlatego te łapki minusują. Ale mnie to nie interesuje. Ja po prostu e, zmieniłem się tego. Dużo youtuberów, dużo ci, co streamują, to bardzo dużo o mnie ostatnio mówili, że tak się zmieni z wyglądu, z charakteru, wypowiedzi, że nie jest agresywny ani nic, że umie dać jakiś przekaz.
I to mi się bardzo podoba. Czyli w dobrym świetle stoi, widzowie fani. A kiedyś, no to nie byłem w dobrym świetle, tylko w złym. I wam to się podobało. Teraz wam się to nie podoba, znowu takie koło wodów się zamyka. No ale trudno. To nie wy ustalacie, tylko ja sobie ustalam, co mam robić, czego mam nie robić. Bo jakbyście wy robili, to byście sobie ustalali sobie, co macie robić, co, czego nie. To tak samo jak ja, widzowie fani. Dlatego postanowiłem wszystko to zmieniać. Tego, jak widzicie sami, że wyluzowany, uspokojony, wyciszony jestem na spokojnie. Staram się wam przekazać, wiem, że te pajace zawsze im nie będzie pasowało ani to, ani to, ale walić ich, bo to nie ma sensu, odsunąć tych debili. Wy, widzowie fani, jesteście za mną i to wy zawsze dajcie, dajecie łapki, dobry komentarz, a tamci nie zjadą, bo to są osoby, które zawsze im się nie podoba. I dlatego postanowiłem wszystko pozmieniać. A co mnie skłoniło do tego? Bo mówię, no tak, tym starszy jestem, no to tego trzeba zmienić. No, jak wiecie, że recenzuję samochody, zapraszam na kanał Top J. Tam są recenzowane moje samochody różne. No i właśnie tym krokiem idę, bo, bo wszystkim się to podoba. Nie mówię o wszy- wszystkim, tylko ci, co naprawdę propsują, to im się to podobało. Reszta tych, jak się mówi, gimbusów, bok, którzy naprawdę by chcieli, żeby takie robił tamte lata filmiki. Im się zawsze nie będzie podobało, olać ich, tego typu. No i dlatego mówię, że widzicie, spokojny jestem, miły, uprzejmy. Zawsze jak coś robię, to zawsze wam dziękuję. To jest właśnie szacunek do drugiej osoby. Nie tak był kiedyś. Kiedyś to był kiedyś. Kiedyś były wtedy. Teraz jest nowa era. I dlatego to się wszystko pozmieniało. Dwa. Nikt mnie nie przekupi takimi rzeczami, nie wiem, sprzętami, niesprzętami, pieniędzmi. Nie przekupiecie mnie, żebym powrócił do tamtych starych nawyków.
Bo nie ma sensu. Mam nową opinię i na tym się będę skupiał, widzowie fani. Ja wiem, że nie byłem święty, też miałem za uszami, ale wszystko wyprostowałem. Te e, debile, którzy im zawsze nie pasi, to zawsze nie będzie im pasało. Pas... Jak to się mówi? <laughs> Żart żartem. Zawsze nie będzie im pasowało. Nigdy. Bo to są ludzie bez swojego życia. O! Muszą się tak przekleić. Jedno, drugie, łapka, łapka w dół, komentarz, wypad, następny, łapka w dół, łapka w dół, komentarz i tak koło Wojtuś. No właśnie. I dlatego postanowiłem to wszystko cholernie zmienić, jak widzicie. Sami widzicie, że jak coś nagrywam, to zawsze wam podziękuję, powiem miłych słów, a kiedyś tego nie robiłem. Pamiętacie to dokładnie, jak było kilka lat temu. Dlatego tak powiedziałem. Nie ma sensu starych ran rozdrapywać. Tylko iść do przodu i pokazać tym ludziom, którzy naprawdę nie mają co robić w życiu, tylko przyklejać się do kogoś i żerować na tej osobie. Pokazać im, oj, i tak im się nie pokaże, bo oni i tak będą się żerować i tak, no to, to są takie przydupasy, że lepiej nie mówić właśnie, widzowie fani. Ale uwierzcie mi, widzowie fani, że ja staram się pokazać z dobrego punktu widzenia. Jak wiecie, ja wiem, że pierwsze te streamy to były takie tego później, wszystko wiecie, ja nie będę mówić, ale uwierzcie mi, że wszystko znikło. Da się, jak ma się mocną wolę, powiedzieć stop, nie będę robił. I tyle. I zobaczcie, jak ja wychodzę na prosto. Jak inni youtuberzy mnie dobrze oceniają, dają opinię. Zawsze mi pomogą znani youtuberzy. W ogóle pozdrawiam znanych youtuberów. Ci, co streamują poza was w ogóle. Tego typu hasta la vista. I to jest szacunek do drugiej osoby. A właśnie, widzowie fani, to jest właśnie to, co ja mówię. Trzeba zastanowić się, czy Być debilem i zostać debilem, czy iść do przodu, zacząć coś robić. Ja wybrałem, że iść do przodu, zmienić wszystko. Od A do Z. I się zmieniłem. Da się. Tylko trzeba mieć mocną wolę i mieć tu coś. A nie takie pitolenie, a bo tak się spalił. Jakbym się spalił, to by nikt nie wchodził na mój kanał, co ma trzy tysiące czterysta dwanaście subów i nie oglądają. Oglądają właśnie. Z tego powodu, że są ciekawi, czy taki jest taki sam jak kiedyś, czy on się zmienił. A właśnie. Są plusy, widzowie fani. Czyli przyciąga to wszystko, jak magnes. A właśnie, widzowie fani, to jest właśnie to, co ja mówiłem. Nie ma sensu, ja sam po sobie się przekonałem, że nie ma sensu tutaj coś robić w tym kierunku, żeby być ośmieszony. Trzeba iść do przodu, zmienić to wszystko. I to jest bardzo ważna rzecz w życiu. W moim życiu cholernie się zmieniło i niech tak zostanie. A komu się nie podoba, to niech se przyklei do innej osoby. A ja jestem czysty jak łza. A właśnie, to trzeba właśnie mieć swoje zdanie zawsze. Nie słuchać pajacyków i to robić to oni są, jak, czy, jak pieskia. Tylko powiedzieć, nie, koniec, zrywam. Ja mam swoje życie, ja wiem, co mam robić i ja wiem, co mam zmienić. A te debile niech się odsuwają w kosz tego typu. Dobra, trzymajcie się, do widzenia i tak mówię, dziękuję widzowie fani, że jesteście ze mną, że lajkujecie, że zawsze jesteście ze mną. Tak mówię, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu bęc.